Witam serdecznie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą chcę Wam zaprezentować tego oto drona. To jest evo Nano Plus w wersji Premium, jak napisali na pudełku. Ale na wstępie taka krótka informacja dla niezorientowanych. Październik, listopad to była premiera serii dronów Nano. To jest Nano podstawowy, Nano Plus oraz Nano Life. Te drony y, pierwsze, czyli Nano i Nano Plus, to są drony do dwustu pięćdziesięciu gram, jak podaje zresztą producent na opakowaniu dwieście czterdzieści dziewięć gram, chociaż to tak nie zawsze wychodzi. Czasami mi waga wskazuje dwieście pięćdziesiąt z kartą, ale te dwa drony, czyli Nano i Nano Plus, one wielkościowo odpowiadają dronu Mini i Mini dwa. To samo dotyczy wagi. Natomiast ten trzeci model, czyli Nano Life, on bardziej odpowiada Mavicowi dwa R S. Początkowo myślałem i mówiłem, że raczej nie kupię tych dronów, e, dlatego że ich ceny już się zapowiadały na znacznie wyższe od zestawów D J I. Oprócz czego bardzo denerwuje mnie to, że jest premiera w październiku czy w listopadzie, a drony nawet w grudniu nie były dostępne, nie było możliwości ich zakupu w Polsce. Dopiero teraz pojawiły się pierwsze sztuki. Zdecydowałem się jednak, no bo posiadam dużego drona, czyli naszego Mavica trójkę, do jakichś takich profesjonalnych zadań, ale czasami potrzebuję małego, dobrego drona, zwłaszcza jeżeli gdzieś wylatuję na wakacje gdzieś poza Europę, gdzie potrzebny jest dron do dwustu pięćdziesięciu gram, dlatego że wiele krajów typu na przykład Meksyk, e, można tam latać dronem, ale jeżeli nie jest się zarejestrowany w im, ich kraju, to tylko dronem do dwustu pięćdziesięciu gram. Miniak świetnie sobie radzi, ma całkiem niezłą kamerę, natomiast w miniaku na przykład nie mamy timelapsów, a bardzo lubię robić wschód czy zachód słońca. Poza tym w nocy, w, w, w mniej oświetlonych warunkach słabo sobie radzi i to trzeba uczciwie sobie powiedzieć. Nie ma też innych funkcji, tak, których ma Nano. Dlatego postanowiłem sprawdzić, czy warto zamienić drona, e, miniaka dwójkę na właśnie tego drona, żeby mieć jeden duży, porządny i jeden mały z dobrą kamerą, gdy gdzieś wylatuje lub na jakieś takie szybkie wypady u nas w kraju.
Osobny odcinek nagram porównania Miniaka dwójki z tym Nano Plusem. E, niestety dzisiaj nie da rady, dlatego że pogodę w Polsce, tutaj mieszkam e, na południu akurat Polski, więc tutaj bardzo wieje od paru dni. Tak samo dzisiaj praktycznie czterdzieści kilometrów na godzinę wiatr, śnieżyca, więc trudno zrobić jakieś porównawcze loty, zwłaszcza że ręce zamarzają po pół godziny lotu, a co dopiero dłuższego nagrywania. Więc to będzie osobny odcinek taki porównawczy. Myślę, że tutaj z kolegą, z Rafałem Galińskim, do którego kanału zachęcam, zwłaszcza początkujących, bo ma dużo świetnych filmów na temat tych dronów. Więc na pewno nagramy coś wspólnego, jakiś materiał porównawczy te, tych dronów dwóch, czyli Miniaka i Nano, Nano Plus, jak również R dwa S i ewentualnie może jeszcze Mavica trójki, żeby widzieliście Państwo zdjęcia i nagrania z tych wszystkich dronów jako porównanie. Natomiast dzisiaj omówię podstawowe funkcje i zalety jednego drona i oczywiście wady tego Nano Plus. Przede wszystkim jako duży plus w stosunku do Miniaka dwójki, no oczywiście Miniaka jedynki również, to jest kamera. Jest to znacznie lepsza kamera. I nie chodzi tu tylko już o obiektyw, tak? Miniak ma półcalowy, natomiast Nano akurat Plus, którą wersję chyba najbardziej trzeba polecać, ma, kam-, e, ma kamerkę zero przecinek osiem cala. Praktycznie jest wielkości obiektyw, e, wielkości to, co mamy w R dwa S, ale przede wszystkim przepuszcza znacznie więcej światła, dzięki czemu ta jakość, zwłaszcza nocnych zdjęć czy nagrań, jest świetna, co Wam pokażę na filmie innego youtubera, link w opisie, z uwagi na to, że niestety przy tych warunkach sam nie jestem w stanie jeszcze porządnych materiałów do publikacji nagrać. Oprócz tego trzeba zaznaczyć, że piksele ma trzy razy większą ilość pikseli niż, yy, niż D J I Mini i to naprawdę widać w jakości nagrań i zdjęć. Poza lepszą kamerą, i to znacznie lepszą, w tym dronie zastosowano już czujniki omijania przeszkód. Testowałem, na razie wydaje się, że dobrze działają. To są z przodu, od dołu, od spodu. Zresztą tu jest też bardzo dobry procesor. On ma dużą wentyla-, wentylację, przez co jest troszeczkę słychać czasami, zwłaszcza jeżeli nie latamy ten wentylator, takie specyficzne piszczenie. No i przez to pewnie z dwie minuty krócej lata niż Miniak. No i mamy jeszcze z tyłu również właśnie czujniki omijania przeszkód, tak? Bokiem latając możemy zderzyć się ze ścianą na przykład. Natomiast tył, przód i od spodu dron nam wyhamuje. Dron jest wykonany bardzo dobrze, z dobrego materiału.
Nic się tu nam tak jakoś nie wygina. Tak jak pamiętacie, to było w Miniaku jedynce. Jakość wykonania, powiedziałbym, bardzo podobna albo nawet troszeczkę lepsza niż dotyczy to Miniaka. Składany zresztą jest też bardzo podobnie. Przy czym w Miniaku ramiona troszeczkę inaczej się składają. Te dolne, znaczy się dolne, tylnie. O, zobaczmy to. Widać, że w ten sposób. Natomiast przy Nano w bok. Takie rozwiązanie mi akurat bardziej pasuje. Natomiast e, zauważyłem już mały problem, że brak jest oznakowania tych śmigiełek i dostajemy dodatkowe w komplecie, natomiast nie ma jasnego oznakowania, które mają gdzie przyjść. A proszę mi wierzyć, są to różne, bo jeżeli tak sobie rozłożymy, widzimy, że zagięcia są w inną stronę. Nie można pomylić, bo inaczej będziemy mieli kraksę przy starcie drona. Zgodnie z specyfikacją ten dron malutki ma funkcję drona prawie profesjonalnego, w tym R A W zdjęcia, jak również profesjonalnie ustawienia manualne w przypadku zdjęć. I tutaj mamy I S O nawet sześć tysięcy czterysta. W nocy jego prześwietlenie powiązane z pikselami jest wspaniałe. Jednak tutaj duża uwaga. W przypadku iPhone'a, czyli systemu iOS, nie ma najmniejszego problemu. Ustawienia manualne mamy bardzo bogate. Natomiast w przypadku systemu Android, Samsung na przykład S dwadzieścia jeden, z którego korzystam, jest ustawienie Pro zdjęć, ale tak naprawdę w tą funkcję nie da się wejść. I to duży minus. Znowu niestety tak jak i D J I w wielu swoich urządzeniach i jak inne urządzenia typu GoPro, yy, ignorują Android, po prostu nie są w stanie sobie poradzić z tym trudnym systemem. Nie podoba mi się też to, że sprzedawca, polski dystrybutor, podobnie jak, e, Autel, zapewniają nas, że ten dron ma klatkaż również P A L, czyli na przykład pięćdziesiąt dwadzieścia pięć klatek na sekundę. Okazuje się, że tego w ogóle nie ma. Na tą chwilę przynajmniej nie ma. Mamy w cztery K w trzydziestu klatkach, dwa siedem K w trzydziestu klatkach i Full H D w sześćdziesięciu i trzydziestu klatkach. Nie mamy do wyboru dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt klatek, a tym bardziej, jak widzicie w specyfikacji, podają tam również jeszcze drobniejsze klatkarze, których w ogóle nie ma na tą chwilę dostępnych nawet w iOSie, przynajmniej w moim dronie. Niestety żyjemy w czasach, w których Autel, y, wypuszcza drona po czterech miesiącach od premiery z aplikacją nieskończoną. Fajnie, że to jest nowa aplikacja, czyli Autel Sky, a nie dali to do aplikacji tak jak, e, Autel dwa Pro. Natomiast szkoda, że nawet nie informują, że niektóre funkcje dostaniemy później. D J I oczywiście wypuścił drona Mavic trójkę, który jest, kosztuje kilkanaście tysięcy złotych i nie ma podstawowych funkcji, ale przynajmniej od razu przyznali to, że aplikacja będzie miała upgrade gdzieś w drugiej połowie stycznia.
Aktywacja Nano jest naprawdę czasochłonna. Trzeba mieć naładowany kontroler, baterię i telefon, bo trwa to około dwudziestu minut. W przypadku dronów zakupionych z Chin czasami jest to niemożliwe nawet i trzeba odesłać, a to jest koszt trzysta złotych. Dlatego tym bardziej warto się zastanowić, gdzie i od kogo kupujemy drona. Dla osób, które pierwszy raz uruchamiają drona, nagram osobny odcinek, tym bardziej zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Te pierwsze uruchomienie drona Nano bardzo długo trwa. Strasznie długo pobiera się, e, ta aktualizacja, a jeszcze będzie potem wysyłana do samego drona. Więc żeby nie marnować czasu, zobaczmy, co w zestawie dostajemy. Oczywiście samego drona, o nim będzie potem, dajemy go na bok. Kontroler, co do którego również mam parę uwag. I jeden tylko zestaw, e, drążków, którego nie ma gdzie schować w ogóle. Kontroler nie przewiduje takiego miejsca, jak, e, w-, na przykład to w przypadku kontrolera od D J I, gdzie mamy tutaj możliwość schowania drążków i w przypadku Miniaka dwa czy też innych dronów od D J I dostajemy zapasowe drążki. Tutaj nie dostajemy. E, jeden akumulator, jeżeli podstawową wersję kupimy. Moja wersja to ta premium, która ma hub do ładowania. Bardzo podobny zresztą do hubu od D J I. Wpina się to w górę, więc mogą być należąco lub na stojąco ładowane czy akumulatory z wejściem U S B typu C. Tu jeszcze wielka uwaga, strasznie długo, e, ładują się akumulatory. W tym hubie, który zazwyczaj przyspiesza ładowanie, ładowała mi się bateria, e, półtorej, ponad półtorej godziny jedna bateria, ponad półtorej godziny, e, czyli dłużej niż producent to zakłada. Również kontroler strasznie długo się ładuje. E, do pełnego naładowania dwie godziny nie wystarczą. To z góry mówię, bo mi się ładowało dwie godziny i pełnego ładowania pe-, w pełni się nie naładował. Ma on wejście U S B tutaj na przewód, jak również, e, od dołu U S B typu C. Ale o nim będzie później, jak już uruchomimy drona. W zestawie dostajemy oczywiście do drona klamrę bardzo zbliżoną do tej klamry z Miniaka dwójki. Zakładanie również potem. Oczywiście osłonę gimbala, jedną, żadnych zapasowych nie dostajemy. Instrukcję od sprzedawcy, bo w Polsce kupiłem go w języku polskim wraz z gwarancją.
No i taki zestawik, w którym mamy śrubki, tu były drążki, bo drążków nie, nie ma gdzie schować, zapasowe śrubki do śmigieł, przewód U S B typu C i trzy takie przewody. Jeden U S B typu C do zwykłego. Kolejny przewód mam teraz uruchomiony U S B typu C do U S B typu C. No i jeszcze przewód do iPhone'a, czyli U S B typu C do typowo wejścia iPhone'owskie. Mamy też jeszcze śrubokręcik do wkręcania śmigieł. No i zapas śmigieł. Tych śmigieł jest dosyć sporo w tym zestawie premium. W każdym mamy komplet, czyli jedne, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Znaczy komplet w sensie dwa, czyli mamy tak naprawdę te nałożone na cztery ramiona plus cztery ramiona i dwa jeszcze zapasowe. No i oprócz tego oczywiście dostajemy tego typu torbę, bardzo zbliżoną do Miniaka dwa, wielkościowo podobna, może minimalnie mniejsza. Z boku ma takie małe kieszonki na gumce rozciągane. Z tyłu też ma kieszonkę dosyć małą, może jakiś mniejszy smartfon wejdzie. Torba dobrze wykonania, nic tu dziwnego. No i oczywiście mamy kieszeń na kontroler. Ten kontroler jest dosyć dużych rozmiarów, także naprawdę trzeba się namęczyć, żeby go tam upchać. Dwie mniejsze przedziałki, które są na rzep, więc można ściągnąć na baterię. No i jeszcze zapomniałem dodać, że dostajemy tego typu ładowarkę, która też ma swoje tutaj miejsce. To jest tylko osłona na drona w trakcie transportu. I tu jeszcze kieszeń, w której mamy instrukcję w języku angielskim. Z uwagi na długość tego filmu niestety muszę podzielić to na odcinki, dlatego jeżeli interesuje Cię obsługa aplikacji, czy też sam dron, moja opinia prywatna na temat tego dronu, czy też wymienić Mini dwa na Nano czy Nano Plus, zachęcam do subskrypcji lub zobaczenia kolejnego odcinku. A wspomnę, że jeszcze w przyszłym tygodniu będzie nagranie na temat GoPro, jak sobie poradzić w sytuacji, w której sami uszkodziliśmy kamerę i nie mamy subskrypcji. Czy warto dokonać późniejszej subskrypcji tak zwanego autokasko? Czy GoPro wymieni nam tą kamerę i jak złożyć reklamację GoPro? Cześć!